Witam serdecznie. Znajdujemy się na polu, gdzie robimy pokazy maszyną John Deere T660 z headerem 725X na polu w RSP Chruścielów. Robimy pokazy w rzepaku. Na tą chwilę skosiliśmy kawałek około 12-hektarowy. Nasz kombajn na tym polu skosił 5,4 hektara. Zajęło mu to 2 godziny. Średni plon, który tu wychodzi, jest w granicach 3,7 tony. Nasz kombajn łącznie skosił 20 ton rzepaku. Średnia wilgoć wychodzi mniej więcej w granicach od 4,5 do 6%. Głównie kombajn testuje mój klient, który wykonuje tylko usługi kombajnem, tak jak i również kosi w RSP Chruścielów zboża, rzepak, łącznie z kukurydzą. I decyduje się teraz na wymianę kombajnu na większy model, dlatego testuje nasz model T660. Dziś wersja zaprezentowana jest to wersja prawie z wyposażeniem full opcją. Jest tam header Vario 725X, jest tam system nawigacji z dokładnością do 3 cm, jak i również napędy na wszystkie cztery koła. W650 przede wszystkim jest kombajnem o mniejszej powierzchni sit, dlatego nie jest tak wydajny jak model T660. Rzepak na dzisiejszym pokazie kosiliśmy z prędkością od 4,8 do 5,2 na godzinę. Wiadomo, że w zależności od warunków trzeba prędkość dostosować. Dziś ten rzepak tu mamy rozmaity, bo jest i powalony, i jest stojący, dlatego dostosowujemy prędkość do warunków. Pokazy my wykonujemy tylko i wyłącznie klientom, którzy są zainteresowani po prostu taką dużą i wydajną maszyną.
Także witam Cię, Damianie.
No, cześć.
Powiedz mi, jak Ci się kosi modelem John Deere T660?
No jak na razie rewelacyjnie, no jestem pod miłym zaskoczeniem.
Cieszy mnie to. Kosimy rzepak. Średni plon około 3,8 tony z hektara. Wilgotność od 4 do 6%. Kierowca Damian, kombajnista, widzę wyluzowany, bo jedzie na GPS-ie z dokładnością do 3 cm. Może tylko i wyłącznie skupić się na pracy przyrządu żniwnego. Nie musi się skupiać już na kierowaniu. Tu możesz sobie, widzisz na wyświetlaczu, bo teraz masz ścieżka przesunięto i zaś wyrównać ścieżki, wiesz?
No. Aha.
Czasami jak jedziesz punkt A i B i teraz byś wjechał do niego i byś chciał, żeby wyrównać ta ścieżka, to sobie możesz klikać i wyrównywać o 10 cm.
No. Aha, żeby go po prostu przesuwać w dane miejsce, nie?
Tak. Tak. I teraz co, że chciałem jeszcze fajnego pokazać. Średnie hektary 3,2 hektary na godzinę. Patrz, tu jest taki fajny system Operation Center.
No.
I teraz połączymy się zdalnie z tym wyświetlaczem. Teraz mam parametry pokazane. 82% paliwa, 100% AdBlue. Teraz mogę zrobić tak.
Czyli jest bezpośrednio połączony teraz z tym.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Teraz tu widzisz, co my robimy. Nasze przejazdy w tym Operation Center.
Aha. No.
Teraz na przykład jak ty zadzwonisz, że jakiś błąd ci wyskakuje, albo nie wiem, jak ustawić kombajn, nie wiesz jak i chcesz zadzwonić do kogoś, kto ci może pomóc, nie?
No.
Łącza się, za chwilę ci wyskoczy komunikat, że się mam połączyć. Że mi musisz zezwolić na połączenie w telefonie.
Aha, i ty wtedy zdalnie działasz...
O, teraz naciśnij akceptuj.
I ty teraz zdalnie z telefonu możesz mi zrobić...
Nie, ty możesz klikać, ja ci no mogę pokazywać.
Aha.
Gadać przez telefon. Z tobą, o, widzisz.
Czyli ty po prostu widzisz mój wyświetlacz w tym momencie i...
Tak. Na przykład zmień ekran teraz. No, kliknij tu na przykład, o. Widzisz? Patrz.
No.
A na telefon patrz.
No i to masz to samo.
Zaś kliknij.
No wiadomo, bo jeśli ja ci ustnie opowiadam, co tutaj widzę, ty nie umiesz się to wyobrazić, a tu widzisz czarno na białym.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. I to się możesz łączyć z każdą maszyną, co ma JD Linka i To jest super sprawa.
To jest eleganckie.
No i na przykład pomogło to też w tym, że jeżeli się coś stanie z maszyną, to serwis się może połączyć i na bazie tam jakichś kodów błędów czy coś może już wziąć ze sobą jakieś tam, tak, jakieś podstawowe rzeczy do naprawy, nie?
Aha, i od razu może ocenić. Czy coś poważniejszego, czy...
Dokładnie, nie? To pod tym względem to jest mistrzostwo świata, nie?
I to jest dodatkowo opcja, czy w standardzie?
Nie, nie, to jest standard.
Standard.
Każdy ciągnik, jak może JD Linka czy kombajn, to jest to. To posiada, nie? Jak ktoś mu pozaznaczane mapy, mapuje pola. Są tacy więksi rolnicy, co mapują każde pole, nie?
No, no.
No to tu wszystko widzisz.
Ale bez tego wyświetlacza to później już na telefonie już widzę bezpośrednio.
Będziesz miał w telefonie ta aplikacja też. Tak. Możesz mieć na komputerze, możesz mieć na telefonie.
I klientowi można to przekazać we formie PDF-u, nie?
Dokładnie, dokładnie. Jak my dzisiaj skończymy kosić, to jak się połącza, to w ciągu 30 sekund będziesz miał na WhatsAppie w formie PDF-u plik i możesz sobie klientowi twojemu, którym świadczysz usługi, przekazać to, nie? No a powiedz mi, bo ty teraz użytkujesz kombajn.
New Holland CX5080, pięcioklawiszowy ze 6-metrową kosą.
Tak. I ty posiadasz firmę usługową
Typowo usługową pod żniwa, nie?
i teraz zamierzasz kupić większy kombajn o większej wydajności.
O większej wydajności, bo jakby nie mówiąc, no CX New Holland jest bardzo dobrym kombajnem, no nie narzekam, ale ze względu no, wydajnościowych i na stały wzrost klientów, no nie jestem w stanie tego no, ogarnąć, przetrawić, nie, tej ilości hektarów.
Ogarnąć tego jednym kombajnem. Tak jest. Tak jest.
A no, półtora roku temu składałem wniosek na rozwój usług rolniczych, została mi przyznana ta dotacja na te 500 000, no i chciałbym to jakoś logicznie i sensownie wykorzystać, nie? Na jakiś no, dobry sprzęt znanego producenta, co się chwali niezłomną, powiedzmy, opinią, nie? Wśród operatorów i klientów, nie?
Kombajn posiada header X725, szerokość robocza 7,5 metra.
No super plus jest to, że bardzo dużo można wypuścić stół do przodu, nie?
Tak jest, tak jest. I nie trzeba wkładać żadnych blach, tylko w całości wyjeżdża i możesz go ustawić jak sobie chcesz.
W całości wyjeżdża. Jedyna nasza fizyczna praca to montaż pionowych kos, no ale to jest chwila, moment.
1,20 m. Montaż pionowych kos i jak to Ci wcześniej wczoraj pokazywałem, również to trwa założenie tych dwóch kos o jakieś, żebym nie przesadzał, 5 minut.
5 minut i kombajn jest przezbrojony pod rzepak.
Tak jest. Silnik tu jest o mocy 390 koni. Ten kombajn posiada również napęd na tylną oś.
Szczególnie się w kukurydzy spisze.
Dokładnie tak. Do kukurydzy bez problemu możemy zaadoptować przystawkę ośmiorzędową. Witam serdecznie. Znajdujemy się na polach pokazowych w OSP. Jeszcze raz.